Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
21 czerwca na placu przy Szkole Podstawowej w Gromniku obchodzono uroczystość 40-lecia nadania imienia Wincentego Witosa tutejszej szkole oraz powiatowe obchody 80. rocznicy rzezi wołyńskiej.
Gratuluję całej społeczności szkolnej, że takiego patrona obrali. Myślę, że będzie w dalszym ciągu przewodnikiem wielu pokoleń, które tutaj będą kształtowały się, wychowywały i będą wzrastały do dorosłego życia.
W momencie, kiedy na terenie Europy dzieją się złe rzeczy, jest ważna pamięć o tym, co wydarzyło się 80 lat temu. W tej chwili z naszymi sąsiadami z Ukrainy współpracujemy, wspieramy ich, ale nie zapominamy o tej trudnej historii. Trudnej historii, której świadkami byli nasi rodzice, nasi dziadowie.
Uroczystość 40 lat nadania imienia, również wspaniała, myślę, że też tradycja tutaj, jeżeli chodzi o bohatera, o patrona tej szkoły. Tutaj myślę, że gromadzimy się, ażeby również tą pamięć o tym bohaterze, o tym patronie tutaj również uczcić i pamiętać o nim.
40 lat temu szkoła, przed którą stoimy, uzyskała imię Wincentego Witosa, jak i również sztandar, którym się chlubimy do dzisiaj.
Dzwoniła twarz przerażona, mówi: Włodek, co ty narobiłeś? Ostatecznie na szczęście nie spadł nam włos z głowy, wszystko skończyło się dobrze, ale pamiętam to z tego.
Patron jak najbardziej właściwy, idealista, walczący o Polskę, prawdziwy patriota.
I straciłem wątek. Szanowni Państwo, nie będę oryginalny pewnie, bo już kolega dyrektor Łukasz Gaj o tym wspomniał.
Jest wzorem do naśladowania dla kolejnych pokoleń i mam nadzieję, że kolejne pokolenia również będą czerpały z niego wzorce i jego myśli realizowały w swoim życiu.
Proszę Państwa, no na pewno jestem najbardziej dumny ze swojej rodziny, to jest opoka trampolina i fundament do
O jakości i wartości szkoły świadczą jej absolwenci. Przez te 40 lat mury naszej szkoły opuściło wielu ludzi, którzy osiągnęli nieprzeciętne sukcesy w różnych dziedzinach życia, nauce, kulturze, sztuce, rzemiośle, biznesie czy działalności publicznej.
Czasy wspominam bardzo miło. Zaczęłam swoje treningi i przygodę ze sportem, gdy chodziłam, uczęszczałam tutaj do gimnazjum. Bardzo miło wspominam ten czas.
40 lat minęło, to piękny wiek.
Urodzin czas radosny, bawmy się. Nadzieją niech jaśnieje kolejny dzień.
Wszyscy zgromadzeni mogli oglądać montaż słowno-muzyczny autorstwa naszych nauczycieli. Montaż polegał na tym, że zostały odegrane jakby cztery scenki. Scenki dotyczyły życia Wincentego Witosa. Między scenkami znalazły się fragmenty piosenek w wykonaniu uczniów naszej szkoły, jak również absolwentów. Dziękuję z tego miejsca wszystkim, którzy zaszczycili nas swoją obecnością i uświetnili tę uroczystość.
XXI wiek. Młody, podejdź no tu do mnie, tak ty.
Opowiedz mi, jak to z wami jest? Jak żyjecie w tym XXI wieku?
Mamy wszystko, no większość z nas. W każdym razie nie jemy surowej kapusty.
<laughs>
Książki odchodzą do lamusa, czytamy e-booki, a encyklopedia nazywa się teraz Wikipedią i mamy ją w swojej komórce.
W składziku?
Nie, w telefonie, takim bez kabla. Nosimy go w kieszeni. Gdyby pan dzisiaj żył.
Duchu, prowadź mnie, gdzie wiara nie ma granic. Daj mi chodzić nad wodami, gdziekolwiek mnie zabierzesz. Prowadź głębiej niż pójść mogą moje stopy. Moja wiara się umocni w Twej obecności, Boże. Duchu, prowadź mnie, gdzie wiara nie ma granic. Daj mi chodzić nad wodami.
Wszyscy goście, z którymi miałem przyjemność dzisiaj rozmawiać, potwierdzają, że na każdym kroku, w każdym centie tej imprezy, w każdej sekundzie było wszystko doskonale przemyślane, zorganizowane. A do tego artyści, no powiem szczerze, artyści wysokiej jakości pięknie śpiewają. No cóż, pogoda dopisała, goście również i tak trzymać.
To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć.